Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga z cyklu Wiem Wszystko, temat motoryzacyjny kolejny. Tym razem chciałem pokontynuować powiedzmy o turbosprężarce, ale trochę inną sprawę, która nam pozwoli powiedzmy, że tak powiem, uratować nasz silnik przed uszkodzeniem. Tak naprawdę chodzi o rozbiegnięcie się silnika diesla, który poprzez uszkodzone uszczelniacze turbosprężarki zasysa olej, czy rurki, które smarują olej, powiedzmy uszczelnienia jakieś przy turbosprężarce. Silnik zasysa nam olej z silnika, no i sam sobie zwiększa obroty, pracuje bez praktycznie naszej kontroli. Co wtedy zrobić? No przy skrzyni manualnej jest to dosyć proste, bo włączamy piąty bieg, puszczamy sprzęgło, trzymamy hamulec i zduszamy silnik na biegu po prostu. Jeżeli coś nam powiedzmy nie wyjdzie w tym sprawie tak naprawdę, to warto też, jeżeli powiedzmy sprzęgło uszkodzimy <laughs> przy naszej próbie takiej, to warto też wwozić jakąś szmatę powiedzmy, która nie przepuszcza powietrza za bardzo, czyli albo grubą taką włókninę jakąś, no i po prostu dolot, układ dolotowy, tylko to już będzie się wiązało z ryzykiem na pewno, nie? Bo taki silnik różnie się może zachować, może też wybuchnąć tak naprawdę i blok pęknąć czy coś, także tu już podejmujemy ryzyko otwarcia maski i grzebania tam. Warto powiedzmy zatkać dolot po prostu do silnika, rurę dolotową, czy przy samym kolektorze, przy ściągnięciu nawet tych rur plastikowych dolotowych, no i tym sposobem zgasimy nasz silnik. No i przy automatycznej skrzyni też raczej jedynie tak możemy zrobić, dlatego że tu nam nie pozwoli no automat, no i samo sprzęgło hydrokinetyczne też nam nie pozwoli powiedzmy na takie działanie. Także to było na tyle odnośnie tak zwanej choroby wściekłych diesli i rozbiegania się silnika diesla przy uszkodzeniu uszczelniacza. Dziękuję i pozdrawiam.